Czas na kolejne śledztwo Tomka Łysiaka.
Słucham.
Dzień dobry, przepraszam, czy ja się dodzwoniłam do wypożyczalni kostiumów?
Tak.
Proszę pani, chciałam się zapytać o kostiumy.
Rozmiar jaki, niech mi pani powie.
Yy, proszę pani, czterdzieści osiem.
czterdzieści osiem. A na kiedy pani to potrzebuje? Bo ja musiałabym sobie sprawdzić.
No, proszę pani, ja po prostu będę jechała nad morze, wie pani, w trzecim tygodniu lipca. Jakiś bym chciała taki na przykład, żeby były jakieś księżniczki albo balleriny.
No to kiedyś była, chyba czterdzieści osiem była y, baletnica.
Mhm. Teraz ja jeszcze mam takie pytanie. Ja bym chciała, żeby tam w tym kostiumie była sieć.
Sieć.
Sieć, tak. Mhm.
No to sieć jakaś taka zielona była ostatnio.
Mhm.
E, moja sąsiadka była Prozerpiną.
Kim?
E, żoną Neptuna.
Kto to? A, o właśnie, no, o, o właśnie, no, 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 no. W sieci takiej?
Znaczy sukienka była srebrna z taką siecią w środku, z zielonymi falbanami, do tego miała koronę, e, sieć zieloną jakąś taką.
Super. Super. Ekstra. Bo ja chciałam pływać i w tą sieć jakby się jakieś ryby złapały, to byłoby super.
Hmm, no nie wiem, czy się złapią. To jest taka siatka zielona taka,
Dlatego py- Aha. Aha.
jakby to... Wie pani, jak czasem rozciągają na balkonach, żeby gołębie nie właziły.
Rozumiem. Ja będę sobie w tym pływać i opalać się, tak? Y, I proszę mi powiedzieć, a na głowę to, y, to co, żeby, żeby, żeby mi tak cienia na głowę ta korona nie, y, nie rzucała, jak ja się będę opalała w tym kostiumie.
Hmm. No wie pani, to to już trudne dość.
Aha. Dlaczego?
Hmm. Hmm.
Gdzie?
Korona to się pani może nie utrzymać przy pływaniu.
Może mi spaść z głowy?
Mhm.
A proszę pani, s- y, foka na przykład? Niech pani sp- sprawdzi, czy...
Nie, nie mam foki.
Bo to mój chłopak, wie pani, on tutaj mi sugerował, że jak, jakbym się jako foka na przykład opalała, to
No niestety, nie mam foki.
foki, a niedźwiedź polarny?
Jezu, za ciepło na plaży w Niedźwiedziu Polarnym.
Za ciepło by było. Mhm, ma pani rację, bo to futro by mnie zgrzało.
No bardzo.
Dobrze, a jakieś takie właśnie morskie wieloryb?
Nie, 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 nie.
Płetwa?
A aż tak daleko żeśmy nie poszli.
Rekin?
Nie, nie, też nie.
Nie ma.
Żadnych ryb.
Żadnych ryb nie ma.
Żadnych.
No dobrze, czyli ta Neptunica byłaby najlepsza chyba.
No ja się jej przyjrzę, w jakim ona jest rozmiarze i jeszcze pomyślę, co mamy.
Pani, pani sprawi. Dobrze.
Dedektyw Inwektyw. Zawsze rano w Radiu Wawa u Moniki i Roberta.